Siemanko. Niedziela, jest tam 11 z groszem. Od rana robiłem przy szałasie. Po tym jak brakło mi gwoździków, stwierdziłem, że w końcu zrobię sobie kobyłkę do rzeźbienia. No i proszę, powstała kobyłka. Może jest brzydka, może jest nieco koślawa, ale jest moja. Całkiem, całkiem spore miejsce, widzicie, będę mógł duże kawałki drewna wsadzać na miski bądź kuksy. Jeszcze tu ją troszeczkę trzeba nożykiem obskrobać, żeby pozbyć się tych zadr, ale jest całkiem fajna, podoba mi się. Zadowolony jestem. Gdyby się ktoś zastanawiał, jak tutaj będę mocował kawałki drewna, to tu wsadzamy, powiedzmy, drewno na miskę, po bokach lub od góry wbijamy kliny i można spokojnie rzeźbić bez obaw, dużymi dłutami nawet bez obaw, że wbijemy sobie dłuto w nogę, czy tam w brzuch, jak nieraz to bywało, jak wcześniej robiłem, że siedziałem i po prostu między nogami trzymałem kawałek drewna. No, także jestem zadowolony. Całkiem fajna kobyłka. O, a dzień jest piękny. Petarda. No nic, bywajcie. Na razie, hej.